Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Witam Was z przepięknego miejsca. Dzisiaj jest okazja nie byle jaka, bo będę prezentować swoje stylizacje. A okazja jest nie byle jaka, bo moje dzisiejsze stylizacje będą inspirowane serialem, kultowym serialem, jakim jest Plotkara. A dlaczego akurat Plotkara? Bo w HBO Go ma miejsce premiera nowej wersji Plotkary. Plotkara wraca i to w całkowicie nowym wydaniu. I jestem ciekawa, czy tutaj moi widzowie są właśnie fanami tego serialu. Ale chcę Wam też trochę poopowiadać o stylizacjach, które mogliśmy obserwować w tej starej wersji i w tej nowej wersji w trzech kategoriach. Takiego szkolnego looku, takiego codziennego, casualowego looku i tego glam looku, który po prostu robi największe wrażenie. Będę korzystać z telefonu, na którym mam fragmenty obecnej wersji, zdjęcia z tej starej i będę starała się porównać, jakie widzę różnice, co było modne po prostu w tamtych czasach. Doskonale je pamiętam, bo byłam już nastolatką, także totalnie pamiętam premierę tego serialu, pamiętam zachwycenie moich koleżanek i pamiętam też, że w późniejszym czasie, nie w czasie premiery, ale ja w późniejszym czasie mogłam sobie pozwolić właśnie na obejrzenie i to przeżycie było dla mnie niezwykle inspirujące i też myślę, że po części może ten serial wpłynął na to, że mój kanał w dużej mierze był właśnie o tematyce modowej. Zaczniemy od tego szkolnego looku, school look, i tutaj widać po prostu na pierwszy rzut oka ogromne różnice. Mam wrażenie, że w tej starej Plotkarze, w tej poprzedniej wersji, te wszystkie looki dziewczyn występujące, szczególnie Blair, były takie dystyngowane, wiecie, takie dopracowane, tam dużo się działo. Te garsonki, mam wrażenie, że były zbyt poważne jak na wiek, który prezentowały właśnie te aktorki. Wiem, że też te czasy były bardzo specyficzne, tam w tych stylizacjach, w każdym tym temacie, który będziemy omawiać, bardzo dużo się dzieje, ale nie widać w tych stylizacjach akurat w tej starej wersji takiego buntu nastoletniego, wiecie, który każdy z nas gdzieś tam przechodził. W porównaniu do tej nowej wersji, gdzie są oversize, gdzie są męskie bluzy, gdzie są naprawdę takie odważne looki, gdzieś przeplecone pod ten mundurek, widzę, że to totalnie się zmieniło, jakby widać tą różnicę, że wcześniej to było takie ugrzecznione, bardzo porządne, mało widać tam takiej prawdziwej osobowości, a tutaj już w tej nowej wersji widać ten bunt, widać tą wyrazistość, widać tą chęć wyróżniania się, brak obaw przy zakładaniu też męskich części garderoby. To mi się bardzo podoba w tej nowej wersji, bo jak wiecie, ja do oversize'u pałam ogromną miłością. Tutaj zaprezentowałam Wam zdjęcia, które porównują te looki. Dajcie znać koniecznie, co Wy myślicie o tych dwóch zestawieniach. No widać ogromne różnice, widać też, jak po prostu wszystko poszło naprzód, jak teraz życie nastolatków wygląda inaczej. Też Przede wszystkim dlatego, że są media społecznościowe, które przełamują tematy tabu i też w temacie ubioru widać, że tutaj ogromną pracę wykonały stylistki tego serialu. Naprawdę jestem zachwycona totalnie tą nową wersją i tymi stylizacjami, bo wydaje mi się, że każda osoba prezentująca różne style odnajdzie w tych właśnie lookach coś dla siebie. Jeszcze chciałabym przede wszystkim zwrócić uwagę na Blair. Zawsze gdziekolwiek pojawiał się temat plotkary, to wszystkie moje koleżanki czy znajome zachwycały się właśnie jej stylizacjami, tymi opaseczkami, tymi dziewczęcymi takimi stylizacjami, tym podkreśleniem właśnie tej dziewczęcości, tej jakby wkraczania w życie kobiety. Nie wiem, jakoś tak bardzo mi to zapadło w pamięć, dlatego też, że bardzo często, jeszcze wiecie, trochę jak byłam chudsza, <laughs> trochę jak byłam młodsza, wiele osób porównywało mnie do Blair. Nie wiem, z czego to wynikało, ale bardzo dobrze to pamiętam, że bardzo często pojawiały się takie porównania. Może dlatego, że pałałam ogromną miłością do opasek na głowę, gdzie właśnie w postaci Blair ta część garderoby, ta część dodatków bardzo często się pojawiała. Tutaj też chciałabym zwrócić Waszą uwagę na postać Julien, dlatego że ona swoimi outfitami najbardziej wpasowuje się w moje trendy, czy w to, co ja najbardziej lubię w stylizacjach. Jest tam dużo oversize'u, są też męskie koledżówki. Naprawdę no, jej postać pod względem stylizacji mi najbardziej przypasowała i najbardziej odzwierciedla to, co lubię w modzie. Może przejdziemy teraz do tych looków casualowych, do tych looków na co dzień. Ja przede wszystkim, jak wróciłam do tych stylizacji z tej poprzedniej plotkary, z tej starszej wersji, to zauważyłam coś, co mnie niezwykle rozbawiło. Nie wiem, czy pamiętacie, ale właśnie w tamtych czasach najczęściej torebki nosiło się na przedramieniach i to w ten sposób. Teraz to już jest dla mnie ogólnie, ja tak zauważyłam, że to jest rzadki widok. Jeszcze można zobaczyć dziewczyny, które noszą właśnie w taki sposób torebki, ale niezwykle mnie to rozbawia, bo kojarzy mi się właśnie bezpośrednio to z tym serialem, że taki typ noszenia torebek właśnie rozpoczął się od serialu Plotkara. Dajcie znać, czy Wy też macie takie odczucia i czy Wy też pamiętacie ten moment, kiedy była właśnie moda na duże torebki, które nosiło się tutaj na przedramieniu, aż cierpła ręka. Co jeszcze zauważam w tych stylizacjach na co dzień z poprzedniej wersji? Ten przesyt, łączenie pasków z kratą, bardzo dużo kolorów, bardzo dużo dodatków typu naszyjniki, pierścionki, duże kolczyki, te kolorowe torebki, kryształki, kryształki, więc no, to wszystko tam krzyczy. Ja na przykład, jeżeli miałabym przenieść tamte stylizacje na czas obecny, to bardzo niewiele tych outfitów byłabym w stanie założyć obecnie. Jaką też różnicę zauważyłam w porównaniu tych obu wersji? Obecna Plotkara, nowa wersja, jest, wydaje mi się, że taka ograniczona kolorystycznie. Tam przeważa właśnie biel, granat, czerń.
Te kolory pojawiają się, ale bardziej pojawiają się w ubiorze niż w dodatkach. Te dodatki są skromne, kolczyki, niewiele pierścionków, a tutaj jakby w tej poprzedniej wersji Plotkary mamy naprawdę przesyt absolutny dodatków, akcesoriów. Im więcej, mam wrażenie, tym lepiej. Na co jeszcze chciałam zwrócić Waszą uwagę w przypadku tych codziennych stylizacji, zobaczcie, jak ubrana jest Blair. Ja mam wrażenie, że te outfity totalnie nie były dostosowane do wieku, w jakim ona była. I tutaj znowu się przewija ten sam temat, który już poruszyłam w tych szkolnych lookach. Te poncza, które na siebie nakładała, bardzo eleganckie, gdzieś mi przypominają taki angielski styl na bogato, po prostu dorosłych kobiet. Zabawne jest to, bo w tej obecnej wersji to wszystko jest właśnie, mam wrażenie, że bardziej dostosowane do wieku, w jakim znajdują się bohaterki. No i jestem ciekawa Waszego zdania też w tym temacie, czy ta poprzednia plotkara faktycznie troszeczkę postarzała te główne postacie. Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Przechodzimy do szałowego tematu outfitów, do szałowego tematu stylizacji. Jest to glam look, wieczorowy styl. No powiem Wam, że te stylizacje, te kreacje właśnie w tym glam looku zrobiły na mnie największe wrażenie w tej obecnej wersji. Totalnie większość stylizacji głównych bohaterek uderzyło w moje gusta, w to, jak ja chciałabym wyglądać podczas takich okazji. Ale nie zostawiłabym tutaj tej starszej wersji, w której również odnalazłam kreacje, które mogłabym nawet założyć teraz, po tylu latach. Zobaczcie szczególnie tą stylizację Blair, ta niebieska, taka błękitna sukienka ozdobiona kryształami, gdzie one się świecą, jakby ta sukienka była mokra. Ta opaska, która tutaj jakby nie przesadza tego looku, nie jest tego wszystkiego za dużo. Powiem Wam szczerze, że naprawdę do tej pory, jak patrzę właśnie na tą stylizację, to miałabym ochotę ją założyć. W przypadku tej nowej wersji, tutaj przedstawię Wam te kreacje, które najbardziej mi się spodobały. Między innymi jestem pod wrażeniem tych cienkich ramionczek, które są niezwykle modne w obecnym sezonie. Ciekawa jestem, czy właśnie ta nowa wersja Plotkary będzie dla Was, dla dziewczyn, które stoją przed wyborem swojej sukienki studniówkowej, jakąś inspiracją. Jestem ciekawa, którą z tych kreacji mogłybyście wybrać na swoją studniówkę. To jest taki, wiecie, no, temat, który już jest tuż, tuż, tak? Zaraz te studniówki się oby zaczną. I no, stoicie pewnie przed wyborem kreacji, a właśnie serial Plotkara i ta nowa wersja może być dla Was inspiracją. Przechodzimy do moich stylizacji i tutaj myślę, że nikogo nie zdziwię, ale moimi inspiracjami były dwie bohaterki, czyli Blair i Julien. Mam nadzieję, że udało mi się perfekcyjnie odwzorować te stylizacje. Oczywiście pokażę Wam, które konkretnie na oryginalnych zdjęciach.
Co jest ciekawe, że absolutnie nic nie musiałam dokupować do tych stylizacji. Wszystko, co zobaczycie, było w mojej szafie, więc to tym bardziej jest odpowiedzią, że właśnie stylizację tych dwóch bohaterek bardzo sobie cenię.
They tell me I look good. They tell me I look good.
Podzielcie się ze mną, szczególnie jeżeli jesteście fanami, fankami Plotkary, które postaci z nowej wersji i z tej poprzedniej wersji są waszymi ulubionymi, które stylizacje najbardziej Wam wpadły w oko. I serdecznie Was zapraszam, jeżeli jeszcze nie widzieliście Plotkary, nowej Plotkary, do HBO i HBO Go od właśnie 26 października już możecie oglądać te odcinki i mam nadzieję, że wkręci Was ten serial tak jak i mnie. Napiszcie w komentarzach, jakie odcinki na moim kanale najbardziej lubicie. Planuję już swoją listę odcinków, które będę realizować regularnie. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w niedzielę, bo widzimy się co niedzielę. Pa!